O, ja cię muszę się tak powleczeć po mieście po nocy. Kurde, dzień dobry. Nie znam typa. No kurde. Ty, ktoś tam jest. Ty, to samo. Ej, to jest chyba Patryk. Dobra, wspinam się, może nikt mnie nie zauważy. Ech. Ma się tego skilla w wspinaniu. Ech. Dobra. Może być niebezpiecznie. Dobrze. Ja powoli ważę. Zresztą nie będzie nic złego. Fu, czuję zapach papierosów.
To moja dziewczyna.
Ej, panowie! Ej, spokój! Patryk, co ty robisz? Patryk, uspokój się! Patryk, zostaw go! Zostaw go! Nie! Zostaw go! Coś ty zrobił! Coś ty zrobił! Ty go zabiłeś, rozumiesz ty to? Nie zdajesz sobie sprawy z konsekwencji! Boże! Jezus! Tylko twoja wina! Teraz za to zapłacisz, to był biedny, niewinny człowiek i co uciekasz? Stój! Ja ci tak dorwę! Ja nie mam zamiaru po tych schodach złazić. Co tam się dzieje, Boże? No zabił tego człowieka. No już policja jedzie, super, no super! I w co my się zmieszaliśmy? Dobra, złażę, bo jeszcze dostanę kolejną karę. Oh my god. Już policja jedzie, dobra, schodzę tutaj szybko. Nie, już policja tu jest. Jezus, on nie żyje.
Policja!
Halo, halo, co tu się stało?
No on spadł, on go zepchnął.
Co pan zrobił?
To nie ja!
Do radiowozu już.
Ale to nie ja, proszę pana.
Do radiowozu! Wszystko sobie pogadamy na komendzie.
No nie no. Boże, co to ma znaczyć? Nienawidzę cię, rozumiesz? Dobra, idź. Oh my god.
Za mną. Muszę zapisać siebie, jak ty się nazywasz?
Marcin Twarzowski.
Dobrze, lat.
28.
Dobrze. Proszę za mną. Niech pan poczeka przy recepcji. Dobrze, chodź proszę iść za mną.
Ty draniu, ty zapłacisz mi za to. Ale proszę pana, ja nic nie zrobiłem.
Zobaczymy, zobaczymy. Później przyjdzie prokurator i inni i porozmawiamy sobie.
Boże.
Wybierzemy celek. Może do tej? O, dobrze, do tej.
O Jezus.
Strój dostanie pan jutro.
Boże.
Siema stary, eś, o.
Siema.
Elo.
Ej, nie, mnie wsadzili niby za to, nie, bo akurat szłem z kolegą, nie?
Dobra, nie interesuje mnie to.
Za to, że ukradłem ten, coś ukradłem, a to nie ja. Nie?
No, Jezus, jeszcze.
A ty za co patrz? A ty za co?
Moje całe ubranie, na które wydałem kupę hajsu, Boże. Teraz wszystko pójdzie się walić, pewnie moje ubrania pójdą na jakiś dom pomocy dla dzieci. Boże, co to ma znaczyć? Jak ja muszę stąd jakoś wyjść?
Też.
Kurde, czekaj, to trzeba tą dźwignię jakoś...
Czekaj.
Ty! Ty! Ej, stary!
O, ja też.
Stary, dawaj, uciekamy szybko. Tego gliniarza nie ma. Ej, weź z drugiej strony, jak on tu przyjdzie, to mu nogi podstawimy.
Czekaj, mam pomysł, mam pomysł.
Z drugiej strony, jak on tu przyjdzie, to mojego... Czekaj. Jak on tu przyjdzie, to czekaj, zawołam go. Panie policjancie, on się zesrał! Cholera, to nie... Weź, uciekaj. Panie policjancie! Panie policjancie, on się... Panie policjancie, on się zesrał! O! O masz! Kurde, o! Dobra, uciekam! Uciekam! O!
Ja też!
Kurde! O! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Policja!
Zostaw mnie!
Policja!
Dostałeś!
A, ała! Zostaw mnie!
Gonię drugiego.
Paralizator, polaryzator!
A! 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 Ała! Co się dzieje?
I strzykawka.
O! O! O kurde, o Jezu.
Śniadanie, śniadanie.
O fu, fu, byłam w tych ściekach, fu! To są moje spodnie. Boże, co ja mam na sobie, Boże!
Muszę otworzyć.
Jezu.
Muszę otworzyć. Proszę wejść. Wychodzimy tutaj. W szeregu się ustawić, proszę.
Gdzie dokładnie?
A ja to co?
Tak. Śniadanko. Co tam pan ucieka?
Nic nie uciekam.
Po wodzie. Po wodzie. Po... Dla jednego i teraz po wodzie.
Fu. Przynajmniej z tym typkiem.
Teraz. Teraz.
Siema, młody.
Nie tu. Nie tu. Nie tutaj. Tutaj. Do środka.
Elo. O Jezu.
O,
Jak ja mam tu wejść? Halo!
Już otwieram. Na straży trochę postoję.
I stary on chyba poszedł na górę. Czekaj, dawaj. Dawaj, wywalaj te drzwi. Masz tu to.
Słyszałem jakieś hałasy, halo. Co się dzieje?
Proszę pana, bo mi się chce bardzo kupę. Ja muszę tutaj mieć prywatności trochę.
Dobrze. A pan co robi?
O Jezus.
wyrwałem z nawiasu.
Gosiu.
No dawaj szybko. Chłopie. A.
Proszę pana!
A pan uciekł!
O, a masz skopa!
Dokładnie!
A, dobra, sfiniszowałem go!
Chowaj!
A, na skok! I centralny headshot! Psz, psz, psz. Giń! Zostaw!
Aha, nie macie przejścia.
Ty, dobra, spadł ze schodów chyba. O, masz!
Dobra, jeszcze skopa w głowę i umiera.
Da, sfiniszowałem go. Dobra, niech sfinisz...
Zadziągło.
Da, uciekamy, uciekamy. Nie można nas zobaczyć. Sfiniszowaliśmy go, to niech...
O, frajerzy!
Jak on się... Dobra, uciekamy do mojego domu! Szybko! Szybko! No nie, to nie mój Seba Mobil. To nie mój Seba Mobil.
Jestem wyszkolony.
Da, szybko uciekamy.
A jadę.
To ty droń, zapłacisz mi za to. Do domu, szybko! Szybko!
Tutaj.
Cicho, cicho, cicho.
Wyważamy drzwi. Raz.
No!
Dwa. Trzy.
Chowam się do szafy, chowam się do szafy.
Chyba czysto, chyba czysto. Z nami idziesz. Halo. Uciekinier się znalazł. Z nami, halo, panie. Do radiowozu. Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
Cicho, cicho, cicho.
Władek, bierz go, Władek, bierz go. Do radiowozu bierz go, to bierz.
Jezus, Jezus. Wywalaj stąd.
Bierz go, bierz go.
Wywalaj stąd. O Jezus, Jezus. Boże. Jezus. O Jezus.
Proszę.
Było blisko, Boże. Jezus, oni go... Dobra, pojechali? Chyba tak.
Dobra. A masz, a masz.
Jezu, czekaj, muszę też szmaty zdjąć. Ach. Tak człowiek może wyglądać w końcu, no.
A masz kolano na głowę. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Jego styla mam. Ej, dobra, wiesz co, trzeba chyba ogarnąć sobie YouTube'a. Bo... A wiesz co, no może najpierw... Wow, co to było? Wiesz co, odpalaj telewizję, myślę, że te chipsy już tu nie będą. Nasz Lord Sung. No wiesz co, może jeszcze pójdę na zwiady, a ty odpalaj TV. O Jezus, o to było ciężkie, to było serio napięcie. Oho, oho, dobra, co się dzieje, co się dzieje? To ja uciekam, bo nie mogą mnie znowu zobaczyć. Dobra, dobra, co się dzieje, co się dzieje? Jezus, muszę się chować, oni chyba po mnie jadą. Dobra, na szczęście nie, dobra, do kibla.
Ej, otwieraj!
Ty, to ty! Czekaj! Już idę!
Ukradłem im ubranie.
Ty, dobra, właź szybko!
Ubranie ukradłem.
Właź! Ty, on tu idzie, on tu idzie.
Halo, proszę otworzyć.
Ja wyważam.
Kurde. Kurde.
Ja jestem z policji. Geniu.
No.
Ja z policji jestem.
Nie, my mamy ciemniejsze mundury. Jak się tu podszywasz?
Ale nie, bo ja jestem ze SWAT.
Ta, muszę się schować w pościeli, dobra.
Ja jestem ze SWAT.
Jestem schowany w pościeli.
Dobrze, to poczekaj tutaj, tutaj, tutaj. Muszę cię sprawdzić, muszę cię sprawdzić. Mam cię na oku, mam cię na oku.
Dobra, jestem schowany w pościeli i powinni mnie nie znaleźć. Jezu, dobra. Dobra, wychodzę z tej pościeli, bo tu gorąco. Na ten murzyn se śpi. O, ja cię, dobra. Ale chata bogata, a ty ktoś puka. O Jezus, Gabrysia, co ty tu robisz?
Dzień dobry.
Jezu, chodź! Jak ja dawno cię nie widziałem. Boże. Czekaj, weź włączaj telewizor, coś tu porobimy. Jezu, trzeba tego murzyna obudzić, bo on tam chrapie. Ej, stary, budź się!
Co jest?
Ogarnij się, idź spać do szopy i tyle.
Nie.
No, bo tu mamy gości. Da, wchodź, wchodź, śmiało.
No cześć. Cześć.
Cześć, jak ja dawno cię nie widziałem. Dobra, wsiadaj tutaj na pakę i coś sobie oglądamy. Dobra. To dobra, Filip, weź tutaj zrób jakiś popcorn, coś takiego.
No spoko.
A może w ogóle pójdziemy na górę, bo tam mam nowe łóżko, także wiesz.
Dobra.
No to chodź, chodź, idź pierwsza.
A gdzie jest toaleta? Gdzie jest toaleta?
Toaleta. Tutaj, tutaj.
A, dzięki.
Proszę. Widzisz, stary, jak to się załatwia. Ty lepiej tu mi nie przeszkadzaj, bo tu będzie <clears throat> nieźle.
Okej, dobra, to ja idę.
Dobra. Nie, to mam czekać, kurde.
Ej, nie, Filip, Filip, Filip.
No.
Oby żaden komornik nie przyszedł, no nie.
No.
Ja w tym kiblu. Dobra, no to tutaj czekać, by to jakiś telewizor by się przydał.
Max, niby komornik przyszedł, a ty takie rzeczy robisz.
Weź ty się! Wywalaj stąd, jaki znowu komornik. Poczekaj, poczekaj.
No ho, zobaczysz.
Jezu, nie, ja już... Poczekaj tam. Nie mam już, kurde, chęci na żadnych komorników. Da, pewnie znowu sobie żartuję.
Ale komornik, otwierać! Komornik, proszę otwierać.
Dzień dobry. Nie otwieram mu drzwi.
Proszę otworzyć.
Wypadł. Wypadł stąd. To nasza chata.
Proszę otworzyć. Proszę otworzyć.
No właśnie, i wywalaj stąd. Wypadł natychmiast.
Bo wezmę policję.
Wypadł, wypadł, wypadł! Teraz ci z łokcia zawalę. Dobra, chodźmy, bo nie dokończyliśmy. Ogólnie to jak widzisz, mam nową chatę. Ej, ty, psy jadą. Psy jadą, dobra, ja się chowam do wanny, chowam się do wanny. Dawaj. Albo pod łóżko. O, dobra, właśnie.
Policja! Policja, proszę otworzyć.
Dobra, co ja mam tu robić?
Z buta.
Typie, wyjaśnić! Wyjaśnić cię! No ty wywalaj, ty! Moje prywatne rzeczy, dobra. O, kurde, dźgnęło mnie szybko do wanny.
Pod ścianę, pod ścianę.
Wal się. No zamknę, no kurde, nie wejdziesz. No nie wejdziesz. Wypadł. Wypadł.
Policja!
O ty pedofilu. Wypadł, wypadł stąd. Ziomuś. To nie ma tu dla ciebie miejsca. Dobra. Idę się bawić w kotka i myszkę. Bo nie dokończyłem swojego rytuału godowego. Ach, jaki piękny jest wieczór. Ach.
Policja, otwierać. Albo sami pan zapasuje.
Wypadł stąd.